Cześć, zapraszam Was do kolejnego odcinka Czyszczenie padów polerskich. Jak wiecie, Lake Country posiada kilka urządzeń do czyszczenia padów polerskich. Jednym z nich jest Padwasher System 3000. Możemy również czyścić pady tutaj jakby bardziej wełny urządzeniem Twisted Duospur. To jest urządzenie stricte przeznaczone do maszyn rotacyjnych bądź do maszyn planetarnych, gdzie czyścimy futra o długim włosiu skręcanym, takie jak Twisted Wool, o którym mówiłem w wcześniejszych odcinkach. Jeżeli chodzi o Padwasher, czym się różni Padwasher system 3000 od systemu 3000D? Zobaczcie sobie, to jest system 3000. Posiada on przede wszystkim plastikową górę. Jeżeli chodzi o system 3000D, ta góra jest zrobiona już z stali nierdzewnej. System 3000D posiada również filtr, z tego powodu, że posiada on jakby odrębny separator i tym separatorem jest jakby kolejna część, czyli zbiornik, do którego idzie brudna woda już po czyszczeniu pada. Zakręcamy, tutaj są dostarczone śrubki łącznie z uszczelkami, gdzie zakręcamy te cztery śrubki i wówczas cała woda, która jest spod spodu, będzie się później znajdowała w tym zbiorniczku. Jeżeli braknie nam wody, no to wiadomo, że musimy wlać nową. Możemy również zastosować filtr, wówczas nie wkręcamy tych śrubeczek, dajemy tutaj filtr i ta woda po prostu czysta, jakby oczyszczona przez filtr, przelatuje i wówczas tą samą wodę mamy przeznaczoną do wielokrotnego użytku. Jeżeli chodzi o samo zastosowanie, to zasada jest dosyć prosta. Woda jest, że tak powiem, wstrzykiwana pod ciśnieniem w pada polerskiego. Zaraz Wam to pokażę. To jest system 3000, czyli już prostsze urządzenie, bez separatora. Różnica w zasadzie jest tylko taka, że jest bez separatora i ta jakby obudowa tutaj jest plastikowa, nie jest ochroniona jeszcze dodatkowo stalą nierdzewną. Zobaczcie sobie, tutaj mamy padwashera, mamy maszynę i zobaczcie sobie, jeżeli delikatnie naciśniemy, naciśnilibyśmy mocno, to woda poleci aż pod sufit, więc to jest jakby zasada działania. Wstrzykuje nam wodę w pada polerskiego. My tutaj używamy akurat do padwashera, wlewamy sobie no rinse'a w rozcieńczeniu 15 ml na 4 litry wody, w tym celu, żeby pad po czyszczeniu był zaimpregnowany. Można używać również proszków, można używać innych produktów, jakie sobie sprawdzicie. Tutaj nie jest jakby obowiązkiem używanie tego, czego my. Mamy tutaj przygotowany, tu jest pad polerski, zobaczcie sobie, którym było przed chwilą polerowane. Zobaczcie, jak on wygląda.
Bierzemy sobie, my używamy do czyszczenia Power Cleana. Jest to produkt o pH 11,7, który bardzo fajnie współpracuje, szczególnie z pastami wodnymi. Bardzo fajnie oczyszcza. Wpsikuję sobie troszeczkę Power Cleana, dlatego żeby po prostu po pierwsze ściągnąć urobek z lakieru, po drugie, żeby wydobyć pastę z pada polerskiego. I teraz tak, wstrzykuję sobie dwa razy. Na początku podnoszę pada na około centymetr. Odwiruję sobie bardzo wolno na początku. Odwiruję. I teraz tak, jeżeli pad jeszcze do końca nie jest idealnie czysty, możecie sobie to powtórzyć. Zobaczcie, to jest po pierwszym czyszczeniu. I teraz zobaczcie sobie, jak pianka wygląda po czyszczeniu drugim. Jest praktycznie jak nowa. Cały urobek, cała pasta spada, że tak powiem, jest w wiaderku, jest on idealnie czysty. Czy za każdym razem musicie czyścić pada, żeby był idealnie czysty? Nie, ale przynajmniej co drugi, trzeci raz na pewno warto go tak wyczyścić, gdyż polerowanie i sama efektywność jakby ścinania tego pada jest dużo, dużo lepsza. Druga rzecz, w tym momencie pad jest delikatnie wilgotny, w niczym to nie przeszkadza, jeżeli chodzi o polerowanie, a nawet nam poprawia siłę cięcia, gdyż ten impregnat, który tu jest, czyli woda z no-rinsem, dodatkowo chłodzi nam lakier i powoduje, że pasta sama nie jest tak mocno wchłaniana w pada. Jeżeli macie pytania, piszcie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.